A już niebawem w sprzedaży nowa edycja włoskiego kalendarza ItalYOLO na rok 2020. 12 pięknych zdjęć nietypowych Włoch autorstwa krakowskiej fotografki Tiny Madej i 12 przejrzystych tablic gramatycznych. Ten kalendarz ścienny musi znaleźć się w domu każdego italomaniaka. Codziennie patrzysz na Italię, poznajesz ważne włoskie daty, utrwalasz włoskie dni tygodnia i nazwy miesięcy, no i powtarzasz gramatykę. Brzmi nieźle, szczegóły niedługo. Ciao a tutti, come state? Jak się macie? Come state? To jest pytanie come stai, come state, które doskonale wszyscy, którzy chociaż minimalnie zaczęli się uczyć języka włoskiego, znają. I tym pytaniem zaczęłam dzisiaj odcinek nie bez przyczyny. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie czasownik stare, a forma dzisiejszego odcinka to będzie coś zupełnie nowego i mam nadzieję, że bardzo się Wam spodoba. Czasownik stare, czyli być, czuć się, jak on się odmienia w presente, jest czasownikiem nieregularnym i w czasie teraźniejszym odmienia się nieregularnie. Sto, stai, sta, stiamo, state, stanno. Come stai? Jak się masz? Sto bene, mam się świetnie. Mam nadzieję, że będziecie się mieć równie świetnie po dzisiejszym odcinku, w którym przyjrzymy się strukturom z czasownikiem stare. No to zapraszam, czołóweczka. Na początku tego odcinka zapraszam Was do obejrzenia kilku fragmentów dwóch odcinków Peppy Pig. Wiecie dobrze, jeżeli oglądacie filmiki na moim kanale, że bardzo często polecam Peppę Pig do nauki języka włoskiego i dlatego zdecydowałam się na przykładach wziętych z tej bajki Wam pokazać, jak działa stare w niektórych takich ciekawych strukturach. Oglądając te fragmenty, ja tam dodałam napisy, żeby Wam było łatwiej. Zwróćcie uwagę właśnie na to, jak zachowuje się czasownik stare w tych strukturach, które się tam w tych fragmencikach pojawią.
Vacanze al sole!
Peppa e George partono per le vacanze. Riempiono le valigie di giocattoli.
Ma non potete prenderli tutti.
Noi dobbiamo portare tutti i nostri giocattoli, papà.
Oh, oh, prendete quelli a cui siete più affezionati.
D'accordo. Io porto con me Teddy e George può portare...
Dinosauro!
Mamma Pig sta preparando una grande valigia per le vacanze.
Perbacco, io credo che tu abbia esagerato, Mamma Pig. Sei sicura che ci serva tutto?
Certo, sono cose indispensabili.
Va bene.
È Susie Pecora.
Ciao ciao, Peppa. Ti va di venire a giocare?
Mi dispiace, Susie, oggi non posso. Vedi, sto partendo per le vacanze.
Oh, e dove andate di bello?
Veramente non lo so. In un posto dove si fanno le vacanze.
Qui è il comandante dell'aereo che vi parla. Siete tutti pronti a partire?
Sì, pronti, signor comandante!
E allora, decollo!
Guarda, Teddy, visto, stiamo volando.
Che cosa vedi fuori dal finestrino, Peppa?
Ci sono tante nuvole e sta piovendo. La casa delle vacanze.
Peppa e la sua famiglia stanno andando in vacanza in un paese straniero.
Ci auguriamo che abbiate gradito il volo. Si prega di allacciare le cinture.
Qui è il comandante dell'aereo che parla. Stiamo per atterrare in Italia.
Oh, l'Italia deve essere molto bella.
Mamma Pig w pewnym momencie, jak zauważyliście, jak pakuje tą wielką walizkę, tam wszystko, po prostu żelazko, jakieś deski do prasowania, wszystko tam ładuje do tej walizki, to lektor mówi: Mamma Pig sta preparando una grande valigia.
Mamma Pig sta preparando una grande valigia per le vacanze.
Mamma Pig przygotowuje. Dlaczego ten lektor nie może powiedzieć po prostu Mamma Pig prepara, używając czasu teraźniejszego? Otóż oczywiście czas teraźniejszy nie byłby tutaj błędem, natomiast żaden Włoch, nie wiem, że żaden, ale no Włoch nie użyłby czasu teraźniejszego indicativo presente w tej sytuacji. Włoch użyłby, Włoch i również osoba dobrze posługująca się językiem włoskim, użyłaby w tej sytuacji takiej struktury stare più gerundio. Stare più gerundio to jest odpowiednik, jeżeli mogłabym to do czegoś porównać, to do czasu present continuous w języku angielskim. Co to oznacza? To oznacza tyle, że jest to jakby wariant czasu teraźniejszego, taka struktura, która będzie nam w pierwszej kolejności służyć do tego, żeby opisywać to, co się dzieje aktualnie w tym momencie. Tak jak po angielsku mówię I'm speaking now, teraz mówię, no to Mamma Pig sta preparando una grande valigia. Jak stworzyć tą strukturę? Ona się nazywa stare più gerundio. Stare odmieniamy poprzez osoby. Io sto, tu stai, lui, lei sta. I tak dalej. Natomiast to gerundio, jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest, to jest analogiczna forma do tej formy w języku angielskim z ing. Ją tworzymy bardzo, bardzo prościutko. W zasadzie większość tych form to są formy regularne. Zobaczcie, odcinamy are, ere, ire i dla pierwszej koniugacji zamiast are mamy ando, preparando, ballando, mangiando, a zamiast ere i ire mamy endo, scegliendo, dormendo, finendo. I tak skonstruowane gerundio, które, tak jak mówiłam, w większości przypadków jest regularne, takie nieregularne leciutko gerundio pojawia się w tych czasownikach, które są również nieregularne w czasie imperfetto, czyli na przykład mamy czasownik fare i nie mówię favo w imperfetto i nie mówię również w gerundio fando, tylko facendo. Od fare to będzie facendo, od dire to będzie dicendo, od bere to będzie bevendo. To są takie najpopularniejsze czasowniki, których używamy w gerundio, a które są nieregularne.
Wiedząc już, jak stworzymy tą formę stare più gerundio, przyjrzyjmy się dalszym zastosowaniom tego stare più gerundio, ponieważ tak jak powiedziałam, jest to struktura, której używamy, aby podkreślić, że coś się dzieje w tym danym momencie. Tak jak widzimy zdjęcie i opisujemy to, co się na tym zdjęciu dzieje, widzimy mamę Pig pakującą walizkę, to mówimy mamma sta preparando una grande valigia. Natomiast to nie wszystkie użycia stare più gerundio. Zobaczmy, co mówi Peppa Pig, kiedy przychodzi do niej Suzy Pecora.
Mi dispiace, Susie, oggi non posso. Vedi, sto partendo per le vacanze.
Mówi sto partendo per le vacanze. Czy ona w tym momencie po prostu wyjeżdża na te wakacje? I tak i nie. Często właśnie to stare più gerundio opisuje jakąś czynność, która jest bardziej rozłożona w czasie, czyli na przykład ultimamente sto lavorando molto, ostatnio bardzo dużo pracuję i to nie oznacza, że w tym danym momencie, tylko w tym danym momencie, który jest rozłożony w czasie. A również może to sto più gerundio, stare più gerundio, oznaczać, że coś zrobimy za momencik, czyli wyjeżdżam na wakacje, za chwilkę wyjeżdżam. Sto uscendo di casa, teraz właśnie wychodzę z domu. To jest taka struktura właśnie, którą będziemy używać tak jak present continuous, czyli żeby powiedzieć, że teraz coś robię, ewentualnie za moment coś robię i to już jest zaplanowane i to się dzieje i to już się zaczęło dziać. Więc tutaj zwróćcie uwagę na to, że to też może być takie teraz, troszeczkę bardziej rozciągnięte w czasie, zarówno jeżeli chodzi o długość tego okresu, jak i od teraźniejszości do przyszłości. Ale, do tej przyszłości to ja za chwilkę wrócę, bo to nie do końca tak jest. Jeszcze, moi drodzy, a propos tego, co mówiłam ze zdjęciem. Jeżeli opisujemy zdjęcie po włosku, to my będziemy używać tej struktury stare più gerundio i zobaczcie, co mówi Peppa, kiedy tata jej pyta, che cosa vedi fuori dal finestrino?
Ci sono tante nuvole e sta piovendo.
Ona mówi sta piovendo, sta piovendo. Ona dokładnie patrzy przez okno i mówi to, co widzi. Więc czy maturzyści, którzy będą opisywać zdjęcia na maturze, czy wy, opisując zdjęcia, czy opisując to, co widzicie w filmie, czy w sytuacji jakiejś, którą oglądacie w czasie zajęć, będziecie używać właśnie tej struktury stare più gerundio. Ale mówiłam, że to troszeczkę może być przesunięte też w kierunku przyszłości. I tak i nie, ponieważ aby powiedzieć o tym, że coś za chwilkę zrobię, używam innej struktury ze stare. Nie stare più gerundio, ale innej struktury, którą mogliście zobaczyć w ostatnim wycineczku, który Wam zaproponowałam na początku odcinka. Zobaczmy go jeszcze raz.
Stiamo per atterrare in Italia.
Stiamo per atterrare. Stiamo per atterrare in Italia. Czyli co właściwie? Lądujemy teraz, czy będziemy zaraz lądować? Czy za chwilkę wylądujemy? No właśnie, za chwilkę wylądujemy. Struktura stare per plus bezokolicznik, czyli stare per più infinito, to jest druga struktura bardzo popularna ze stare której używamy właśnie po to, aby powiedzieć, że coś za chwilkę zrobię. To się zaraz wydarzy. Jestem w momencie, w którym za chwilkę zrobię tą rzecz. Sto per uscire. Dzwoni do mnie koleżanka i ja mogę do niej powiedzieć sto uscendo, sto uscendo di casa adesso, teraz, teraz wychodzę, a mogę do niej powiedzieć, co będzie bardziej zgodne z prawdą, bo jeszcze na przykład nie mam butów, jeszcze jestem nieumalowana. Sto per uscire, że zaraz wyjdę. Rozumiecie tą różnicę, że sto uscendo to właściwie jestem na progu już i wychodzę z domu, natomiast sto per uscire wyjdę za jakiś czas. Włosi tak tej różnicy bardzo nie przestrzegają, <laughs> również dlatego, że jak wiecie, czas jest pojęciem względnym we Włoszech. Ale pamiętajcie, różnica jest taka, że sto più gerundio oznacza, że robię coś teraz, a sto più per più infinito oznacza, że coś za chwilkę zrobię, tak jak właśnie będąc w samolocie stiamo per atterrare. Stiamo atterrando oznaczałoby, że my już w zasadzie dotykamy kołami pasa startowego. Stiamo atterrando. A stiamo per atterrare powie pilot, kiedy nam każe zapiąć pasy i przygotować się do lądowania. To jest ta różnica, warto o niej pamiętać. A Peppę Pig w ogóle warto oglądać, a ja już niedługo zaproponuję Wam kolejną lekcję ze mną i z Peppą Pig. Tak jesteśmy podobni do siebie. To już wszystko w tym odcinku, moi drodzy. Jeszcze jedna ciekawostka. Tak jak mówiłam, że stare più gerundio to jest czas, który doskonale jakby odzwierciedla, doskonale może nie, ale bardzo odzwierciedla present continuous w języku angielskim. Jest w języku angielskim również past continuous, czyli I was going, prawda? I również w języku włoskim możemy właśnie tych struktur ze stare użyć w czasie przeszłym imperfetto, czyli mogę doskonale powiedzieć ho incontrato Marco quando stavo andando a casa. I to jest super, super struktura. Czyli coś robiłem, byłem w trakcie czegoś robienia w czasie przeszłym. I to jest alternatywa piękna dla imperfetto. I również mogę powiedzieć Marco mi ha telefonato quando stavo per uscire di casa, kiedy miałam wyjść z domu. Więc jak najbardziej tutaj, jeżeli chodzi o to stare w strukturach w imperfetto, to tak naprawdę jest alternatywa dla form imperfetto, która jeszcze bardziej nam podkreśla, że dana czynność się ciągła i trwała. To taka ciekawostka na koniec. Zapraszam Was do polubienia kanału ItalYOLO na Facebooku, strona ItalYOLO Nauka Włoskiego, do subskrybowania kanału, do wsparcia mojego kanału poprzez wykupienie lekcji premium o przyimkach i o przymiotniku, a będą też następne, jak już tylko skończę ten urlop macierzyński, i do polecania kanału wszystkim osobom, które znacie, które uczą się języka włoskiego. To ja już Was dzisiaj żegnam, to tyle na dzisiaj. Ciao, ciao!